Dzień dobry moi drodzy, witam Was na kanale moto4fun MZ Team, a witam Was w drugim odcinku z wyjazdu na Rajd Koguta 2025. Kilka odcinków wcześniej nasi sąsiedzi Andrzej i Karol założyli się o 5 stów, że Karol na Rajd Koguta nie dojedzie i z Rajdu Koguta nie wróci, bo jego czerwona ETZ 125 zawiedzie i wróci na lawecie.
Dojedzie. 5 stów daje, że nie dojedzie.
O! O!
Przybij! Musi dojechać wrócić. Ja. Taka.
<laughs>
Przeciąć? Przeciąć. Bo nie będzie ważne.
Moi drodzy, zdarzyła się pierwsza awaria. Karol zepsuł kranik. Czy to będzie początek problemów i kłopotów i Karol przegra te 5 stówek? Zapraszam Was na odcinek. Panie Karolu, jednak sąsiad źle życzył.
A, czekaj, czekaj, to jest dopiero początek.
Panie Karolu, takie przeszkody, co nie przeszkody.
Nie, to nie zawariam. Tamten się śmieje, że 5 stów wygrał.
Mówisz, że nie da rady?
Nie wiem, co się stało. Ale coś się stało, się stało.
Panie Karolu.
Dobrze, nie w czasie drogi kranik nie odpadnie, to już jest plus.
<laughs> No, myśmy paliwo z asfaltu zbierali.
Trzeba by było spuścić, żeby dojechać dalej.
Wiesz, że budżet jest taki wyliczony trochę na ten rajd, nie?
Damy radę.
Mamy złotą kartę.
Damy radę.
Tylko sąsiad ci nie pożyczy.
Mamy Andrzeja, nie dawamy się go użyć.
Ale sąsiad ci nie pożyczy, on mówi wszystkim, ale <laughs> tylko nie tobie.
A to normalna sprawa.
<laughs> No.
Nic nowego.
Zobacz, ej, bańka była potrzebna, nie?
Ile ręce?
Tak. Teraz przywieźli. A, bo te asy muszą mieszać do syreny. Chcesz coś powiedzieć świeżo upieczonej małżonce? Pozdrowić ją chociaż?
To ją pozdrawiam serdecznie.
Serdecznie. Ech, a co będzie po 17 latach? <laughs> Zostanie ci tylko motor.
To stary.
Panie Wojtku, co tu się dzieje? Bo słyszę, że jakaś awaria drobna.
A tam drobno, trzeba zobaczyć, co tam. Nie wiem.
Ale wiesz, że na rajdzie robisz charytatywnie, nie?
Takie życie, kurwa. Co zrobisz, jak nic nie zrobisz?
Co jest?
No może parsko, to zobaczymy do tej cewki. Jakie tam są?
Co i słuchy chodzą, <laughs> że ty nie tą MZ-kę, co trzeba, żeś cewkę zepsuł.
Obstawiłem?
Tak, miała być czerwona, ale nie ta czerwona, tylko czerwona tamtego sąsiada tam z tyłu. A ty cewkę zepsułeś w tej. <laughs> Nie dość, że mu kranik zepsułeś, to jeszcze mu nie temu cewkę zepsułeś.
Nie. Zobaczymy.
Jak ty to wytłumaczysz?
Nie.
A ty już gotowy do jazdy, do odjazdu, uszykowany.
Zobaczymy. Motor obklejony, zobacz. Muszę odjechać.
Zagotujesz się. Ale maszyna. <laughs> Słuchajcie, moi drodzy, przyjechali strażacy z najnowszym modelem Fiata. Siema, siema.
W wersji Super Slim. Trzyma. W wersji wąskiej. Andrzejku, ten motor wreszcie wygląda bardzo ładnie.
Widzisz? Teraz się postarałem, ale brakuje miejsca mi.
A może
Zostają mi naklejki dwie i nie ma.
Ty, ostatnio jak ci brakowało miejsca, to przyjechał inny motor.
To tak, a teraz chyba nie, w tym roku chyba nie. Zobaczymy. Nie mówić nigdy nie, ale zobaczymy.
A dzisiaj już kilka psów we wiórek było, nie?
Było, zobaczymy jak wyjdzie, nie?
Ale dużo na smyczy prowadzają. <laughs> Jednak ci powiem, jak w góry jedziemy, to te psy bardziej uwiązane są, nie?
Kultury mają więcej, nie?
Kultury więc. Jak na Mazury my jechali, to wszystko <laughs> luzem latało.
Wszystko luzem, nie? Na pastwę losu, nie?
Ty powiedz mi tak po cichu, żeby sąsiad nie słyszał, dojedzie czy nie?
Nie dojedź, nie ma szans.
Nie dojedzie?
Człowieku, jak on w remont wsadził tyle pieniędzy, jeszcze tłok wymieniał przed samym wyjazdem. Patrz, taką minę, zobacz.
No tak widzę, że spod byka patrzy, nie?
Tak patrzy z byka, już mu wiesz.
Patrz, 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 tak.
Zobacz. Łezka mu się wokół.
Aha, aha.
Już myśli, że te 500 straci na pewno, nie?
Wiesz, że jemu nie chodzi o te 5 stów. Jemu chodzi o co innego.
Ja wiem, chodzi o honor, no ja wiem, o co chodzi mu, nie?
O honor. O honor. 5 stów to wiesz, że mówi, w razie czego pytał się, to mu pożyczę, nie?
Dlatego się... No ja wiem, o co chodzi, ale...
<laughs> Mówi, formy teraz drewniane nie idą, schody nie schodzą za bardzo, <laughs> drzwi latem wszyscy mają pootwierane, to niepotrzebne.
On się... No, stolarze nie potrzebują. No co ci zrobię, nie?
Słuchaj, mógł się chwytnąć takie roboty jak ty, nie?
Smutny. Ty, smutny jest.
Haracze, wymuszenia,
Tak, kombinowanie.
<laughs> kombinowanie i
Na więcej, Polska,
kasiora jest.
tu jest Polska, tu trzeba kombinować, <laughs> żeby żyć.
No jak?
To klejone, klejone ładnie.
Tam tu i tu jest dobra, ale na
Jak tam, panie Wojtku, pracę?
malutku.
Karolku, tak po cichu ci powiem, nie, że ten sąsiad ci trochę tam obgadał, smarował ci dupsko.
To słyszałem.
No.
Tak jednym uchem słyszałem właśnie.
No.
Kurwa, minę masz jak...
On mówi, że nie wrócisz. Znaczy wrócisz, ale na lawecie.
Nie ma schematu?
Nie wiem.
Ale mówi,
Czas pokaże, czas pokaże.
że ci 5 stów pożyczy, żebyś mu oddał.
<laughs> Ale dobry, dobry dowcip, dobry dowcip.
Gdzie masz 15?
Niech te 5 stów szykuje.
Czerwono-czarny, 15.
Zielony do jedynki.
No to tak właśnie ustalamy.
Czy to jest encyklopedia?
No to pytajcie, nie? A ja tu chodzę, nagrywam, bo nie mam co robić.
A mówili, że nie znasz się.
Coś tam się znowu może.
Kurwa, ściągać tego.
Kombinuję kurczę trochę tam od nich, nie?
Ja bym też najpierw sprawdził, tak?
Znaczy, przecież nam tu chodzi, tylko na, wiesz, no co ty, jak założymy, to już nie będziemy tego. Albo będzie dobrze, albo nie, będziemy szukać dalej, bo co ty.
Pasuje, Jacek, będzie nowa cewka z Afryka. Ostatnio się ten Krzychu cieszył, <laughs> bo miał cały zestaw wyminięty, no.
No.
Na razie koguta można zremontować motor, tak?
Patrz, nie dość, że robi z Afryka, to jeszcze cewkę daje za darmo.
Na drugi rok musisz wziąć jakiś motor do remontu.
Andrzej ma taki pomysł. <laughs>
Ale on wyzywa, bo jaki marudny jest?
Ty, jak...
Mój tak, na mnie mój tak. No, pojebany jesteś, kurwa. Jeszcze to motorem nie jeździłeś, kurwa, i bierzesz go na trasę. Nie, Wojtek, nie przejmuj się. No, pojebany jest, kurwa, pojebany jest. <laughs> No.
Za jak on idzie, nie? Ty to z porządnej firmy kupił jednak.
Tak, szrot ociąż. Szrot ociąż, remont, kurwa, kapitalny, osiek, osiek.
Dobra, już nie głaskaj, bo lakier zejdzie. <laughs>
Jedna menda większa od drugiej. <laughs>
No, tylko wiesz co,
Co ty, Andrzejku, dojrzałeś?
Zobacz, gdzie pan to będzie Michał, nie? Nie, to jest chyba Fiatka, duży Fiat, nie? Co to jest?
Fiat.
Chłopaki, co to jest, duży Fiat? Mam taką was prośbę, jakby się koledze motor popsuł, na pakę weźmiecie go, kolegę?
Ale Fiatem wtedy pojedzie tym Fiatem.
Tą niebieską MZ.
Bo obstawiliśmy zakład, nie? Ona już ledwo idzie, nie? I tak.
Chcesz, żeby się zepsuła? Jak pójdzie zapłacić, to się rozjebie daleko.
Tak. Za 2 stówy, bo słuchaj, założyłem się o 5 stów, rozumiesz, nie? Ale nie słyszę, muszę na kładzie.
To 2,5 stówki na pół, nie?
Na pół i wszystko.
Dobra.
W najlepszym przypadku kołek szprychy mu, nie? Mijasz go, kołek szprychy leży w rowie i po temacie.
Nie no, zaraz mu piachów jebie do zbiornika.
Już czyścił zbiornik teraz chwilą.
Słuchaj, to nie jest kolega, to jest sąsiad. <laughs>
Nie, nie, nie. Nie woi wilka z lasu.
Karolko, naprawdę obiecali, że dadzą ci tego Fiata do jazdy.
Tak?
No. MZ-kę zabiorą.
Andrzej sobie chyba załatwi.
Podobno nawet żwir mają, żeby ci do zbiornika nasypać. Tylko ty jeszcze o tym nie wiesz.
Tak, to wiem, kto to załatwi.
Sąsiad za 2,5 stówy ci załatwił.
Tak, on jest.
Mówi tak, pół na pół mówi, 2,5 stówy, żeby zostało.
Ja mówię, to jest. A za żwir kto płaci?
No chłopaki, w cenie jest.
Chłopaki.
Żwir gratis.
To są Apache.
Gdzieś nie było w Buriu jakichś ustaleń, że nie ma jakichś podstępów, nie?
Że nie można sobie pomagać?
No. Można najmować kogo chcesz, ka.
Dobra. Dobra. Ja tam nawet dam 400.
Życie jest brutalne, nie?
Aby stówę wezmę za to, ale nie wiem czy.
Chyba trzeba smoka wawelskiego <laughs> wynająć. Ty, a
Mogę raz dmuchnie, chuchnie i mu spali tą maszynę.
jak przyjdzie, nie? Jak przyjdzie, to mu powiedz, że robota jest w Krakowie. Tylko trzeba mieć swoje widły.
Tak mi wywalić?
<laughs> Ile tego tu dalisz?
Seta.
Andrzejku, sąsiad ci załatwił robotę w Krakowie.
Smoka?
Tak, tylko musimy mieć swoje widły.
I taczkę.
Ty jak on teraz pojedzie, jak oni odjechali?
Człowieku dogoni, dogoni. Ja go podwiozę.
Jak ich dogoni?
Podwiozę go.
Ja wiem, mówi, że mi się zepsuje, to mówi, że ich dogonię.
Podwiozę go. A resztę się jakoś ogarniemy.
Panie Wojtku, plus do minusa?
Tak.
Minus do plusa?
Tak jak...
I czemu dalej nie chodzi?
No widzisz. Tak jest.
Założyłem.
Za dobrze my te maszyny ponaprawiali, nie ma coś po trasie co ponaprawiać.
Nic się nie dzieje, nie?
Nic się nie dzieje.
Taka cewka to jest niska, nie?
Nie ma co nagrywać.
No Geppetto tego kranik widzisz, nie?
O, jak sprzęgło było u Pawła do zrobienia, to nie było kamery jeszcze.
Ale trasa się jeszcze nie kończy, więc...
Dopiero pierwszy dzień, jeszcze 4 dni, co się wykombinuje, nie?
Tak, a oni już by chcieli pierwszy dzień remonty robić.
Czekaj jak się góry zaczną, <laughs> wtedy będzie wesoło.
Już remonty w pierwszy dzień.
Panie Wojtku, fajka! Ale nie tam w majtkach.
No kołb jeszcze!
<laughs>
<laughs> Jaka mieszanka dolać?
Za jaki cwaniak, nie?
Słuchaj, szczerze, ja już wiem, czemu tak wolno naprawia te motory go. Jak on pali bez fajki, to ja może palić.
Kurwa, konkretne okularki, kurwa, co wy chcecie od tego?
Kurwa.
Masz to.
Wojtuś, <laughs> ja ci źle nie... Wojtuś, Andrzej, ja ci źle nie życzę. Ale żeby się tobie maszyna nie zepsuła. Bo... <laughs>
Ja wiem, że igram z losem, ale to...
Pośmiejemy się wtedy.
Ej, ja wiem, że igram z losem, ale on nie jest taki zły, <laughs> jak nie wygląda.
Jeszcze musisz dokręcić, nie? Czy już nie idzie?
Pokaż te okulary dla Rysia.
Koźminek, co tam z tobą jest?
Eleganckie, prawda?
Kurna.
<laughs> Pewnie tak.
Ja myślę, że będziesz miał transport przez scenę gratis i może kompanię i mycie pleców u Rysia.
No.
Chyba Rysiu mi.
Panie Wojtku, bo pogoda na jazdę się zrobiła.
Została mi naklejka jedna, nie wiem, gdzie ją przyjechać, kurwa.
Na czole.
O i teraz.
Grzecznie bulas, kurwa. Na kufrze.
Ale to twój pracownik.
Ale na kufrze sodzi, ej.
Bo benzyną przecież.
Pokaż jaką.
Ładna naklejka została mi. Jedna. I wiesz.
No to sobie zostaw ją, na pamiątkę weźmie.
Ma, a pamiątkę już?
No, jak nie wejdzie, to po co na siłę?
No nie, powiedz mi, nie masz miejsca.
Czekaj.
No co ona chodziła, nie?
Ale kurwa.
Jak przerwie, będziemy kopać dalej.
Panie Wojtku, na ile gwarancja?
Wywróciłeś te brzuchka, Wojtuś.
Do studni.
<laughs> Gdzieś tu jest najpierwszy.
Nie.
To Jacek za daleko nie ujedzie, że...
Panie Wojtku, co tu się znowu dzieje?
No coś tam się dzieje.
Masz klucz na wierzchu? Od tego?
Mam. Klucz też.
Klucz to Andrzej miał.
Znowu gaśnieczek?
Znowu.
Może kondensator?
To nie jest kondensator. Kondensator na wysokim wisi. A jemu coś z iskrą się. Paliwo tam zamknąć? Albo gaźnik?
Może lewą iskrę łapie.
Może. Chyba że ta fajka.
A fajkę mam nową chyba.
No to albo też nową. To niepodobno, żeby.
Do sklepu idę, to na powiedzieć.
Nie no ej.
Ej, Karol, kup mi kaktusa.
A loda nie chcesz?
Co?
Loda kaktusa.
Loda kaktusa.
Świat się kończy, nie?
No to może te... Andrzej, gdzie masz ten swój klucz?
Świat się kończy. Sąsiady idą razem do sklepu.
To daj.
Jeden pije, drugi nie.
Weź tam palca włóż.
Poczekaj, no zobaczymy tutaj do tej osłony, która może tam do platy. To też kurwa, kurwa. Tutaj jest taka jest.
Z pół kilometra my Adaś ujechali.
Jakie założenie ręki, tak.
Prawie rekord.
Tak, żeby świecić.
Mało prawdopodobne.
Zobaczę na nowej
Się w ogóle nie zapaliła, a nie wiem.
Musisz puknąć to, puknij w to. Będzie nowo, to będzie... No, poszło?
Chcesz kombinerki? A, tu gdzieś w tym. Ej, to są na Karol na wierzchu chyba.
Puknij to dobrze z górą. No bo ta fajka się jebie. Może nową fajkę, ale kurwa, no znowu, no niepodobno. Wiesz?
Ja mam oryginał.
No, bo to drogie rzeczy.
Ile fajka brutto?
Ty, ale na rajdzie jest za darmolka.
O. Ja mam taką samą nową, jak coś to założymy tamtą.
Nie jest to budowy, kurwa, żeby też przywrócić.
Ale
Nie. I teraz na nową to będzie. Ja tak miałem kiedyś, kurwa, tym. Przewód wysokiego napięcia tak był.
Uwaga.
Cześć Wojtek.
No jest, no. Wiesz, nową świecę to też trzeba przepolić, a tu my zaraz stanęli i nieraz tak jest, że zarzuci.
No, zarzuciłem.
No ale zarzuci, no kurwa, ale nie wiem, no gdzieś te elektrody przewodzą, nie przewodzą. Tyle w temacie.
Lodziarze idą.
Nie no, to jest dobrze, no będziemy przeczyścić to. Myślę, że tutaj nie ma co za bardzo ingerować.
Panie Andrzeju, mam takie jedno pytanie, nie?
Tak.
A pan jedzie sam?
Chwila wolnego, pytałem się do sklepu idę, nie? Nikt nic nie mówił.
Tak. Złotą kartę wziąłeś, jednego loda przyniosłeś.
No weźmy wszystko
Poszedł po ciepłe.
Masz?
nowe, bo platyna nowa.
To pamiętaj, trzymaj moją stronę. Czy czekoladka, czy karmel?
Co wybierzesz?
Masz czekoladę.
No i Andrzejku, widzisz?
Pamiętaj, czy
Widzisz?
A.
Widzisz?
Kopnij, no.
Widzisz, jak to się robi?
Słuchaj, hej.
Ale co?
On cię przekupuje.
Nie było zasad.
Słuchaj, jeden na CP nie każe żwir do zbiornika sypać, <laughs> a drugi jest kulturalniejszy i kupuje.
Albo poczekaj, poczekaj.
<laughs> Dobrze, kupuje, a nie.
Nie odpala.
Co, panie Wojtku, się stało?
A, kurwa, rozumiesz. Ja miałem tak, u mnie był wysoki napięcie, to samo się działo. Jak było się nagrzała, to...
Kabel nie dochodził.
Znaczy, przerwany był. I wiesz, jak wilgnę, to szło dobrze.
A.
Aby, kurde, ciepły.
Jacek, ty musisz w deszczu tylko jeździć.
Nie, poważnie. Gdzieś nie było tego.
Wodą go kurwa wypalę.
Butelkę z wodą i polewa.
A tutaj nie wiem, czym to jest tam spięte, czym to tam spinałeś czymś, czy co?
Niczym nie spinałem.
Nie, to jest z bakiem przyciśnięte chyba tam trochę i dlatego to tak.
No on tu powinien być niżej, no nie wiem, czy ja go tak ułożyłem.
A może tam zwarcie robić jeszcze, jak się przydało?
Nie, to... On tutaj.
Andrzejku, widzę, że dzisiaj darmowe kino.
Tak. Tu Koźminek tego, ej, suwerenówka. Ja byś miał dupę ogromną do jednego, ale nie masz ogromnego.
No szczęście, że Wojtek z tyłu nie stoi.
Dobrze, że się nie goliłem, bo byś kurde by się...
Jeszcze będzie rzucił, nie? Niepuszczony jest.
Oj kurwa, widzisz, to jest na wesoło ci mówiłem.
Nie ma lipy, nie?
Nie ma lipy. Jak kabaret malina chyba.
Tak.
No to jest nowy, kurwa.
No wiesz?
Wiesz, ten był nowy. No. No wiesz.
Przynajmniej wystarczy, bo to już kurwa.
No dobra, to zobaczymy, czy będzie lepsze w ogóle te iskra, wiesz?
Cio. Cio. Nie, ten browarka jemnąć, nie?
Tak, nie? Po obiedzie.
No to tu. Nie jest ta iskra taka, kurwa.
Ja ci mówię, bym sprawdził tą cewkę jeszcze.
Nie, dziękuję.
No ale znowu.
To nie znaczy, że...
Że dobra. Chyba że to platyna jakieś, kurwa, ale no to platyny nowe, no się możemy założyć też nowe.
Cewka ile chodziła? Chwilę, gorąca.
Ale to cewka zawsze jest ciepła.
Ale no...
Ty, Andrzejku, masz trochę czuja. Ty dobrze obstawiłeś, że czerwona, tylko nie ten sąsiad.
Czerwone są ile?
Widzę, że tam styka.
Jedna, dwie.
A Jacek też twój sąsiad, nie?
Trzy, tak. O, jakiś lody lubią teraz.
Paliwo, paliwo, kurwa.
Wypierdoli kurwa w gaźnik.
Lubisz śmierdzieć, nie?
Jak wrócisz do domu, to żona ci powie, że masz wędzone jaja.
Zobacz, już też jest lekko nagrzewany.
Także to się zawsze nagrzeje.
No nagrzeje się, to nie ma.
Wojtuś, czyli nie każda nowa cewka jest dobra. Miejmy taką
Znaczy, nie wiem.
No zobaczymy.
nadzieję.
No, poczekaj jeszcze.
Tu była ta... Trzeba pod tym spodem leć.
Miejmy taką nadzieję.
Nie, żebym się wtrącał, nie? Ale wiesz.
No już trochę lepiej chodzi, nie? Teraz może kilometr ujedzie.
Moja babka przed śmiercią też ożyła lepiej.
Nie
I potem było, na dwa dni było.
Pozdrów babcię.
Nie wiem, zimelką będzie.
Nie każdego mierz swoją miarą.
Andrzejku, widzowie w komentarzach pytają mnie, czy sąsiada facjata pasuje do Forda.
Pod klienta, nie? Jakie? Co pytają się? No gdzie taka morda pasuje do Forda? Zobacz, kurwa.
Każda morda pasuje do Forda.
Zobacz, jak on wygląda.
Każda morda pasuje do Forda.
To jest stolarz.
Do jakiego auta mieszczą się cztery dziki?
Do Forda?
Fordzik.
Do Fordzika.
Fordzik?
Fordzika. <laughs> Ty no, on ma ciężko.
Fordzik.
Dobra, ej. Jest, kurwa, jest gigaśka.
Kurwa, wyleciała jedna z nami.
Widzisz? Zagadkę mam go na ciebie. Ja powiem ci zaraz.
O
Do mocowania.
Jezu, czekaj. Muszę sobie to pokazać w głowie wszystko, nie? Bo kulka, wiesz o co, nie?
No.
Czekaj.
Andrzejku, trochę w prawo, trochę w prawo.
Tyle prawo. Mówisz tak.
To mi wyleciała, kurwa.
Jest staw. Staw porasta trzciną cały w ciągu 30 dni.
Nie, nie ma. Jedna jest.
Co 2 dni trzcina zwiększa w stawie swoją objętość oraz, czyli o 100%.
No to kurwa nie.
W ile dni będzie pół stawu?
15 dni.
Nie. 15 na nie pasuje, bo nie parzyście jest, a co 2 dni trzcina zwiększa swoją objętość.
A wyciągnąłeś tą szóstkę tutaj?
Ile dni będzie pół stawu?
Andrzejku, to jest trudne. Ty...
Jak? Czekaj. No mówisz, no.
Chwila, chwila.
Daj mu chwilę.
Ile dni będzie pół stawu?
A ty w międzyczasie powiedz mi, czy wziąłeś te cegły, bo nie wiem, czy Jacka, czy...
Cegły, o! Jacuś! Ty będziesz jak wielbłąd, kurwa. Na kanał.
Opowiedz o tym wielbłądzie, jak to było.
<laughs> Kanał, dwie cegły.
Ale od początku.
Później powiem wielbłądzie.
Teraz dawaj.
Nie, czekaj.
On się...
<laughs> A oni jechaliśmy do Łodzi i opowiadał o Buli, bo Buli, że w Egipcie był. A mówię, wielbłądem jeździłeś? Mówi, jeździł. Ja mówię, na reklamację go oddał, nie? Oddał reklamacja, bo Egipcjanin jeździł wielbłądem i on zapierdala jak skurwysyn, nie? Buli na niego wsiadł i to wielbłąd nie idzie, nie? I ten mówi, Buli przychodzi do gościa, mówi tak, na reklamację wielbłąda oddaję, bo wielbłąd, jak pan jechał, to pan wielbłąd szedł, a jak ja jadę, wielbłąd nie idzie. A ten mówi tak, daj tego wielbłąda na kanał, nie? I Buli wielbłąda na kanał, ten wziął dwie cegły, jak mu jebnął w jaja, to tego wielbłąd tak, ziu, a Buli mu tak, a ja co? Właśnie na kanał. <laughs>
Tylko przypominam ci, że to ty byłeś w Egipcie.
Nie.
I ty dopiero z niego wróciłeś.
Ja nie.
I się głaszczesz po tych jajcach cały czas, więc coś musiało być na rzeczy.
Ja. Mogło tak być. Dobra, do stawu.
Rękami utnij.
5 dni.
Nie.
Kurwa, na razie nie.
5 jest nieparzyście.
Odpowiedz mu, do jutra będzie myślał.
Ile? 30 cały.
Co?
30 cały, a my pół miesiąca pasuje.
15.
Nie. Sąsiad?
Co?
Słuchaj zagadki?
Nie.
To posłuchaj. I teraz na spokojnie. Uratuj honor ich, nie? To jest... To była zagadka awantura o kasę.
No.
Krzysztof Ib zadawał tę zagadkę, nie? Staw porasta trzciną cały w ciągu 30 dni. Co 2 dni staw.
A czyli staw porasta cały.
Cały trzciną, calutki.
Calutki.
W ciągu 30 dni cały zarasta.
Cały jak chuj.
Mhm.
Co 2 dni trzcina zwiększa swoją objętość o raz, czyli o 100%, nie?
Mhm.
Co 2 dni. 0, 2, 4, 6.
Mhm.
Ile dni zarośnie pół stawu?
4 dni.
Nie. A z jaki pakiet 4 dni?
No tak se strzeliłem.
<laughs> No to nie można strzelić. No, dawaj. Bo...
29.
Źle, ale jest blisko.
Bo to musi... 28.
A dlaczego?
No bo cały, no razy 2 i trzeba pomnożyć, no.
Bo strzelił.
Ale...
Nieważne jest 4, 6, 28 dnia musi być pół stawu, żeby za 2 dni był.
Tak. Na koniec. Ale mi chodziło o luty.
Andrzejku, ja wiem, że ty masz ładny uśmiech, ale ty Krzysia i się nie wygryziesz.
Widzisz? Widzisz? Nie wygryzę, bo widzisz, kim ja przemywam, nie? Widzisz, kim ja przemywam, nie?
Ale później jurłem.
Nie wiem czemu u tego źródła patrzył na sąsiada.
No cały na 15 dni razy 2, no to tyle.
Źle to będziemy, nie wiem,
Najbardziej mnie bawi to, że opowiada ten sam kawał 15 raz. On się nadal, tylko on się z tego śmieje.
28 dnia stawu i za 2 dni staw. A się ludzie pytają, a ile zaczyna?
Słuchaj, a jak będzie tak u ciebie w stolarni, to jakąś deską by nie mógł dostać, nie?
Ważnego, nie? Ważne kiedy będzie połowa.
Nie raz go uderzyłem i to chyba zaszkodziło.
Nie ta kulki.
To nie pomogło, to zaszkodziło.
Zaraz ma dwie kulki.
Słuchaj, a druga takie...
Te dwie kulki się zderzyły.
Ej, a jaką miałem zagadkę drugą miałem? Miałem o tym i o czym miałem?
O kocie.
Nie wiem, bo ty tylko jedną awanturę kasy oglądasz. Jedną zapamiętałeś.
Przestań pierdolić, kurwa.
To ja ci zadam.
Wiesz, ile ja mamy lajków na Instagramie?
Gdzie?
Ile masz obserwujących?
<laughs> Dwóch.
<laughs> O, jak z wariatami się wybierzesz na rajd, to zawsze musi być wesoło. Tak, kurz zostaje, co jeden to lepszy.
Nówka opona, zobacz! Nóweczka!
No to życzmy sobie powodzonka. Moi drodzy, właśnie dotarliśmy kilka minut temu do Będzina, do Muzeum Forda, ale stwierdziliśmy, że wchodzić nie będziemy, bo kolejka liczy z 300 osób. Idzie to dość powolnie. Panie Andrzeju, czy pan lubi Fordy?
Co jest? Nie. Geppetto.
Bo to podobno przez pana nie wchodzimy do tego muzeum.
Nie, ja tylko Audi.
Audi?
Audi. Nie wiem, czy Germany. Tak samo MZ jest niemiecka. <laughs> Ford jest niemiecki, nie jest niemiecki.
A jaki jest Ford?
Amerykański.
Ty żeś widział Forda amerykańskiego.
General Motors jaki jest.
Panie Andrzeju, słyszałem, że nie wchodzimy do muzeum, bo kolejka duża.
Geppetto nie stanął w kolejce, Wojtek jest negus.
Wojtuś stwierdził, że
Co ci powiem?
on już bardzo chce do hotelu.
Tak.
Integracja. Integracja.
Luksus, luksus.
Luksus. Hej, zawsze się ostatni ubiera, za teraz.
Zobacz, tak pierwszy się.
Wszyscy jeszcze za Adasia porozbierany.
O.
Wojtek, zobacz już.
Aha. No tam na miejscu się kupi.
A po co ci Jacek Żabka?
Żeby sobie
Hot doga kupić.
<laughs>
Tam jest stacja obok, sklep jest obok.
Aha.
Także moi drodzy, ruszamy dalej w trasę, bo mamy jeszcze małe półtorej godziny do miejsca noclegu. Wzmaga się coraz większy wiatr. Zresztą wieczorem mówili, że będzie dość mocno wiało. Także myślę, że do 20 dotrzemy do Skawiny, naszego miejsca noclegu. Widzimy się później.
Zaraz łączymy, a będziemy wyjeżdżać.
Nie włączymy, Andrzej, nie włączymy. Paweł to zrobi.
Tak właśnie mówię.
Tylko możesz powiedzieć,
Panie Andrzeju, ja panu przypominam, że pan nie ma takiego Volkspolizeia.
Jak nie mam, mam.
A wiem, gdzie za niedługo będzie się taki produkował.
Gdzie?
W spółce Inko.
Co zrobi ta winko?
<laughs> Co zarabia Inko?
To jest część oficjalna.
Tak, teraz knajpa do 21.
Ty prawie 400.
Reguła jest tak, ten kto się pierwszy przyjeżdża, nie?
Panie Andrzeju, relacja na szybko.
Co tam? Dojechali.
Udało się?
Pierwszy raz przyjeżdża.
Dojechali cali zdrowi, małe awarie, ale
Ale my jak mamy młodego dzisiaj, nie? Kota?
myślę, że bardzo dobrze.
Się obstawi.
Słuchaj, Wojtuś się cieszy, nie? Bo dzisiaj integracja. Damian, pierwszy rajd. Mówi, że wszystko jest.
Wszystko jest? No to pasuje, nie? Humor jest, alkohol jest.
No ale to jak później postawi.
Tylko kole kupić i...
Do następnego czasu.
A my, słyszysz?
Tak trzeba żyć.